W tym wariancie, jak pani powiedziała, bo to bardzo mi się podoba to określenie, po nachapaniu się połową Polski, Stalin postanowił tę połowę Polski spokojnie strawić. Trawił ją planowo. Zwróćcie Państwo uwagę, że były cztery deportacje z Kresów. Gdyby nie wybuchła wojna sowiecko-niemiecka, byłoby, byłyby następne cztery czy osiem.
Aż do spodu, aż do ostatniego niemowlęcia.
Aż do końca. Aż tak. Aż do ostatniego niemowlęcia. Całkowicie z panią y, zgadzam. Oczywiście. Chodziło po prostu o to, żeby bez względu na to, jak ułożą się potem stosunki międzynarodowe, czy, czy Niemcy wygrają wojnę, czy Anglosasi z Francją, żeby można było powiedzieć, nie istnieje kwestia polska za Bugiem, bo nie ma tam żadnego Polaka. Żeby zwi-
No zresztą w ogóle wejście siedemnastego września przecież odbyło się na tej zasadzie, że Kreml uznał, że to są tereny niczyje.
Tak, tak, tak.
Polski już nie ma.
Już nie ma, oczywiście, tak.
W związku z tym tak mi tłumaczył taki profesor, który przywiózł dokumenty katyńskie, tak mi właśnie tłumaczył i profesor Skowronek, nieżyjący.
Ale ja bym, ale ja bym dodał, ale ja bym dodał jedną rzecz, bo też na to nie zwraca się większej uwagi, a to jest rzecz ciekawa, nawet powiedziałbym fascynująca. Grę, jaką podjął Stalin w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Stalin mianowicie zrobił wszystko, wkraczając do Polski możliwie późno, bo nie chciał brać współciężaru pełnej wojny z armią polską, z Wehrmachtem. Chciał, żeby Niemcy się troszkę wykrwawili, Niemcy załatwili za niego ten obowiązek. Natomiast od pierwszego do siedemnastego września podejmuje bardzo wyrafinowaną grę polityczną w dwóch celach. Po pierwsze, żeby uśpić kierownictwo polskie na temat intencji sowieckiej. Przy ambasador sowiecki Szaronow cały czas opowiada, że Związek Sowiecki nieledwie przyjdzie Polsce z pomocą, ale będzie sprzedawał materiały wojskowe, opatrunkowe, że on w ogóle jedzie to uzgodnić, że nawet broń dostaniemy od Sowietów, więc przyjazne sąsiedztwo.
O ile wiem, transporty z bronią jeszcze po wybuchu wojny przejeżdżały przez Prusy z niemieckich fabryk na Syberii do Niemiec.
Prawie. A to oczywiste. I sprawa druga. Stalin grał grę, aby zniechęcić Francję do uderzenia na Niemcy. Starał się to zrobić, to mu się udało. Za...
A czy chciał przy okazji wykrwawić Anglię, bo związany był Hitler wojną w Anglii, z Anglią.
Tak, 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 ale, ale, ale najpierw, najpierw chciał załatwić sprawę polską. Otóż gdyby Francuzi uderzyli na Niemcy, co być może nie było zupełnie nierealne. My uważamy, że Francuzi zupełnie nie chcieli. Nie. Francuzi trafnie obserwowali sytuację. W momencie, kiedy Sowieci mieli wejść do Polski, atakowanie Niemiec nie miało sensu na zachodzie, bo Polska już była bez szans. I to było tylko niepotrzebne z punktu widzenia francuskiego narażanie się. Natomiast w wypadku, jeśli Sowieci by nie weszli, ale Stalin robił wszystko, żeby przekonać Francuzów, że wejdą poprzez różnego rodzaju przecieki wywiadowcze i inne. Więc jeśli Francuzi wiedzieli, że Sowieci wejdą, powstrzymali swoją przygotowaną jednak ofensywę na dość dużą skalę na Niemcy na zachodzie. Tutaj zgodny jestem z Leszkiem Moczulskim, wybitnym badaczem kampanii tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Obaj sądzimy, że nie doceniamy możliwości armii francuskiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i jednak pewnego no, zdrowego rozsądku generalicji francuskiej, która uważała, że jest szansa, żeby zadać Niemcom bolesny cios, ale tylko pod warunkiem, że będą na zachodzie słabi, to znaczy, że nie rozprawią się z Polską, że będą związani w Polsce. Wejście Sowietów do Polski oznaczało, że Niemcy mogą szybko przerzucić gro sił na front zachodni, wtedy już uderzenie nie miało sensu. Zresztą to wynika z kalendarza. Sowieci weszli siedemnastego września, Francuzi mieli już siedemnastego września do ofensywy, dlatego właśnie siedemnastego września weszli do Polski. Myślę, że nie musimy mówić Bo to są rzeczy ogólnie znane, warto tylko je przypomnieć, o ludobójczych praktykach władzy sowieckiej na ziemiach polskich okupowanych, zagarniętych, poddanych sowieckiej okupacji.
Nie o dwustu tysiącach aresztowanych polskich uwięzionych żołnierzy.
My w ogóle nie prowadzimy takich porównań, a szkoda, bo ci, którzy wywodzą się tradycyjnie, jest to większość społeczeństwa, z generalnej guberni, uważają i mają wizję zbrodni, dominującą zbrodni niemieckich. Ci, którzy wywodzą się z Kresów, pamiętają o zbrodniach sowieckich. Otóż trzeba te dwie machiny zbrodnicze, nie usprawiedliwiając Niemców w najmniejszym stopniu porównać. Dorobek, jeżeli tak w cudzysłowie można by powiedzieć, sowiecki i niemiecki do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy jest porównywalny, bo Sowieci mieli połowę Polski, Niemcy połowę Polski, wskazuje, że okupacja, tak, że okupacja sowiecka była jeszcze groźniejsza, jeszcze bardziej ludobójcza, jeszcze bardziej nastawiona na wyniszczenie jakichkolwiek śladów polskości, bo to nie są tylko deportacje, ale na przykład systematyczne niszczenie wszystkich polskich pamiątek historycznych, który tak, wszystko, wszystko szło pod młotek, pod nóż do pieca.
Jest taka mapa słynna. No, całej architektury rezydencjonalnej kresowej.
To była świadomie akcja zmierzająca do zatarcia jakichkolwiek śladów polskości no, na ziemiach, które są kolebkami Polaków.
Panie profesorze, zatrzymaliśmy się na siedemnastego września. Ja czytałam gdzieś, że siedemnastego października we Lwowie podobno Hitler i Stalin spotkali się na tajnej naradzie. Co z niej wynikło, może się dowiem za tydzień od Edwarda Radzińskiego, bo on też o tym wspominał ostatnio. A my, panie profesorze, dziś musimy już kończyć. Umawiamy się na następne spotkanie. Pomówimy o tym, jak Stalin realizował swoje plany wobec Polski w czasie wojny, no i jak po wojnie.
Po wojnie.
Przypomnę Państwu, że gościem dzisiejszego wydania Tajnej Historii Polski był profesor Paweł Wieczorkiewicz, wspaniały historyk, badacz dziejów najnowszych, a żegna Państwa Olga Braniecka.
Do widzenia.
Słowa nie znajdowały pokrycia w rzeczywistości.
Tajna Historia Polski.